Hej, z tej strony Norm1k. Zapraszam Cię do materiału z gry Shakes and Fidget. Pamiętaj też, żeby wpaść na mojego Discorda i Twitcha, gdzie regularnie streamuję. Wszystkie linki masz w opisie filmu. A gildia? No gildię mamy tutaj, wiesz, z tymi, znasz ziomali z tego, nie? Grałeś z nimi na E U osiemnaście. Fres, tam Kajtuś, Młody i tak dalej. To jest ten challenge free to play gildia, jak coś. Czyli żeby być w gildii, musisz mieć zero mu-, mushroomspaid'a i musisz jakby wysyłać screeny i udawa-, udowadniać, że, e, no, że nie kupiłeś niczego. Dobra, czyli tak, ja w zasadzie mogę już klikać, nie? Nic tu nie muszę zrobić specjalnego. Dobra, lećmy z tematem. <clears throat> O Jezus Maria, jeszcze ten tutorial. Idzie to jakoś wyłączyć, czy to trzeba przeżyć? Okej, okej. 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 Super. Wow, ale siana. Mhm, super. Jeszcze każe mi zużyć, zużyć klepsydrę. Kurwy syn. Nie da się. Trzeba przeżyć. No nic, no jak trzeba, to trzeba, nie? Buty i klata, ja pierniczę. I lochy. Mega. Mega to wygląda. Obóz szkoleniowy. A to chyba jeszcze się nie opłaca klikać, co? Tego obozu. Bez żadnego <laughs> giru. Nie wiem, na ile tam są oporowe wariaciki. Dobra, czyli tak. Generalnie podsumowując to wbijem, wbijamy teraz dziesiąty level. No i cały czas dążymy do tego pięć na pięć, jeśli chodzi o ulepy. Jak dasz staty trochę, to da radę. Na luzie z dwa zrobię. Bez żadnego, bez żadnego giru, tak jak teraz mam? Pierwszy na pewno? Co ty mówisz? No to m-, mogę kliknąć, nie? A w staty chyba na razie nie, nie, nie będę robił, bo... Znaczy nie będę dawał, bo trzeba zbierać na te ulepy, nie? W sumie. W pierwszej kolejności chyba. To tu trzy na trzy mają w ogóle. pięć na pięć. Nie tak trudno chyba to pięć na pięć wbić, co? Dobra, zresztą chyba, chyba jednak zaczekam, wiesz? <clears throat> Nie pali się. Chociaż w sumie na free to play to warto jak najszybciej kliknąć. Żeby już się kolejne od-, odnawianie kolejne zaczęło, nie?
Okej. Pięknie te, re... te reklamki <laughs> będą. Badu! A, to tego. Eee, z tym duszkiem to jest to? No, są zajebiste, nie? Już też tych reklam się naoglądałem w życiu. Najbardziej znienawidzona reklama to ten skurwiel król, co go kamienie spychają w dół, a on yy, no nie może się im oprzeć, bo to jest takie długie. <clears throat> Aplikacja randkowa. No to nic tylko pobierać, nie? I szukać szczęścia. Nawet nie wiedziałem, że można pomijać na początku za Frolca. Ja tu będę miał plus dziesięć, nie? To możemy już iść pod kluczyk. O. Oki. Zręczność i zręczność. No to tak niespecjalnie, ale w sumie przygarnę. Dobra, zróbmy ten obóz teraz już. Okej, padł na hita w sumie. <laughs> Dobra. Lecimy dalej, mamy ósmy. Ósmy do kolejnego ulepszenia potrzebujemy sto golda. Dobra. sto goldzika, sto goldzika. Hmm. dwadzieścia osiem. trzydzieści musimy wbić, nie? Dobra. Niestety skrzyneczki się nie udało. Okej, dziewiątka. Yy, dziewiątka i zaraz będzie dziesiąteczka, nie? Już możemy zrobić ulepę. Pak. cztery na cztery. Już dwudziesty pierwszy ziomal ma. No i lecimy dalej. <clears throat> O, nowa rózga. Teraz co się będzie działo. Słuchajcie. Pod kluczyk, bo już mamy trzydziechę. Dobra. Pięknie. Jedenasty poziom. Biblioteka dokładności odkryta.
No to teraz trzeba się przesiąść na aplikację telefonową. Broń nie, nie sprzedaję startowej. Dzięki, ale no pamiętam, ale jakby doceniam to przypomnienie, bo byłbym, byłbym w stanie to zrobić, zrobić. Także o, pod siłę. Zajebista. Można zapomnieć. Ja wiem, wiem, że można. Wielokrotnie to robiłem już do tej pory, więc naprawdę <laughs> wiem, że byłbym do tego zdolny, nie? Kurde, szkoda, że potki pod wytrzymałość nie mam. O, no. To nieważne wtedy. <clears throat> No i co? No to teraz zasadniczo chyba będziemy czekać już, nie? Na razie. Strefa światła odblokowana. I Quebi teraz robimy klaser, nie? W sensie i active też. Dziesiąty i klaser w opór, tak? Rozumiem. No, to znaczy mnie to akurat nie cieszy, że koniec reklamek w sumie, nie? Chciałoby się dalej klikać. No ale... <clears throat> Jak nie ma, to nie ma, no co? Dobra. Możemy coś kliknąć, nie wiem, na dwadzieścia ka? Coś znajdziemy? Jeszcze nie. O, mogę zrobić na dzisiaj ulepy do końca. I pyk, mamy z głowy. Teraz mogę resztę ładować w staty. cztery. <clears throat> Zaraz siedem procent. Sprawdź może. No ogólnie, szczerze to wolę chyba serio <laughs> sprawdzać takie rzeczy na razie, bo ta próba jest na wagę złota. Chciałbym podkreślić, że następna będzie dopiero za godzinę, nie? Więc tak, na E U dziewiętnaście wczoraj udało się dokulać do dwudziestego czwartego levela. Eee, no, niestety nie udało się odblokować twierdzy, ale to zaraz zrobimy w zasadzie. Taki jest plan na rano przynajmniej, żeby do tej twierdzy dobić. No. A jak reszta? Reszta mniej więcej coś takiego. Ogólnie dużo osób się tam do tego dwudziestego piątego jakoś dobiło już po północy, także tam do twierdzy dużo osób doszło, nie? Ja powiem tak, dzisiaj chyba dobiłem do którego? Do dwadzieścia, dwadzieścia jeden procent, także no niby ten limit został osiągnięty, znaczy limit, założenie dwadzieścia procent zostało osiągnięte. Ty masz chyba jeszcze więcej z tego, co kojarzę. Gdzie ty jesteś?
No chłopie, jaki dramat. Chyba zajebiście właśnie z tym klaserem, powinieneś powiedzieć. Te buty sobie kupimy, co? Fajne całkiem. O, jest rózga i na inta nawet. O proszę. No to bierzemy. Bierzemy, jak swoje. Serio? Nie było trupka? Dobra, mamy twierdzę, moi mili. Mamy twierdzę, więc rozpoczynamy kolejny etap jakże pięknego budowania konta. Czyli twierdza nasza wspaniała. Oczywiście bez żadnego skipowania, bo to za drogie. A tutaj twierdza ładnie idzie. A co, jest, jest aż tak źle? Ja w sumie... Ja, jakie wy macie twierdze? Ja tak pomalutku coś tam skrobię, nie? <laughs> O, może, może i szału nie ma, no. Jakby... Nawet nie wiem w sumie, co teraz budować, czy zbierać na, na to, chociaż tu jeszcze trochę brakuje, nie? Jakiego masz hok? Zero. Hok zero. A u nas, u nas większość ma jeszcze zero, widzisz. A tym free to playu to, to stary. <clears throat> Ale ulepy zrobiłem dziesięć na dziesięć wczoraj i wyprztry-, wyprztrykałem się całkowicie z grzybów, ale mam nadzieję, że dzisiaj coś tam jeszcze z kółka siądzie i uda się trzy paski pocisnąć. A potem będziemy myśleć. Dzisiaj lecimy na fulla, a jutro, jutro będziemy się przejmować później. Dzisiaj lecimy. Ulepszaj drwala kamień na trójkę. <clears throat> Brzmi sensownie. No to robimy na trójkę. Lecimy z awanturniczością. trzydzieści trzy przecinek siedemdziesiąt cztery klasera, czyli powiedzmy, że jest w miarę. Jakby mi się reklamy nie skończyły, to w sumie pewnie wbiłbym więcej. No ale niestety, niestety się skończyły. Więc tyle, ile dałem radę tam uszczknąć, tyle zrobiłem. A reszta to już... Witam Adama Diablo. Siemano, siemano. Co tam, jak tam, opowiadaj. Ukończ pięćdziesiąt wypraw, ło.
O Jezu, w końcu helmet. Co prawda beznadziejny, ale <laughs> w porównaniu do, do tego czepka, <laughs> z który, nie wiem, był na pierwszym albo na drugim levelu, to powiem szczerze, że i tak. No to w sumie w sumie ma to sens, nie? Mamy kolejny kluczyk do lochu, ale chciałoby się teraz poenterować troszkę. Mm. Karamba. O, skończyło się już. Tak szybko. czterdziesty pierwszy level, ale mam jeszcze koło. Zobaczymy, co koło przyniesie. Grzyba. Surki, grzyba. Dalej surki. Goldzik nawet jakiś, o proszę. Buciory. Buciory, zręczność, wytrzymałość, int. No to nie zamieniam, nie? Co prawda dałyby mi troszkę yy, pancerza, ale no mierne są, mierne. To na pewno chcę sprzedać. Zaraz sobie odświeżę jeszcze yy, za reklamkę zbrojownię i gabinet. I zobaczymy, czy coś fajnego się tam pojawi, czy, czy nie. A póki co to chyba staty sobie lekko podniesiemy, co? I zostawię tam troszeczkę goldzika, żeby ewentualnie tą zbrojownię coś tam sobie kupić. Oj, w sumie więcej dałem niż chciałem. Się rozpędziłem. O, ja pierniczę. Z- zobaczcie coś, co za reklama się trafiła. Najbardziej znienawidzona postać przeze mnie. No i przez wielu podejrzewam, że też. To dobijesz sobie bez problemu, to sześćdziesiąt. Coś tam chyba grzybi, nie? Ad- Adamos. Coś mi się kojarzy, że troszkę grzybi. Dobra, my tu mamy tak. O, mamy pod inte budki. To fajne, to bierzemy. I ze slotem. Okej. Te sprzedamy. Teraz tak, mamy to nie, to nie. Broń, niby plus czterdzieści pięć, ale na siłę. Mam tutaj też taką broń, która mi daje, mm, jest na siłę i na szczęście, no i daje mi plus, tu mam czternaście ka hita, a tu mam dziesięć ka. I tu mam, z tą mam pięćdziesiąt jeden ka hapsa, a z tą mam czterdzieści sześć. To warto ją zamieniać, czy, czy nie warto? Słuchajcie, to za grzyba, to za grzyba, to odpada, to też nie. To też nie. Mm, to też nie i to siła int.
No niby ze slotem można by założyć, nie? Ale jest spora różnica, więc na razie na pewno... Oho, ho, proszę państwa. Co to poleciało? Nie, no nie pogadasz. Jutro sobie jako bardziej zmienisz po północy? No, wiadomo. Jak coś tam się uda fajnego zdobyć, no to na pewno, nie? No na razie to tam tyle, tyle o ile. Dobra, to co? Gemika sobie dajemy, myślę, w sumie gdziekolwiek. No niech będą te buty, one są najbardziej stabilne na razie. A, jeszcze ten, jeszcze epic przecież jakiś jest do odebrania. Buty. No nie, serio buty? Ale dramat, ale dramat. Ja pierdzielę, bo to akurat dużo da. Czekajcie, katakumby, ruiny gnarki, kopalnie glorii, wszędzie mam po dziewięćdziesiąt parę procent. A gdzieś epic będzie? Tu będzie epic. To zróbmy sobie tego. O. To miło. czterdzieści dwa. Oczywiście, że bierzemy. To sprzedajemy. Yy, dobra. I tak, yy, generalnie jeśli chodzi o E U dziewiętnaście, to mogę zaraportować, że udało mi się zamknąć zbezczeszczone katakumby. Udało mi się jeszcze zrobić jakieś inne pojedyncze lochy. No i aktualnie level czterdziesty czwarty i prawie pół. Eee, gemy lecą jak szalone, także to cieszy. Twierdza zrobiona na szóstkę. I teraz tak, nie wiem właśnie, jeśli ktoś chce doradzić, to nie wiem, czy pchać od razu twierdzę na siódemkę, czy robić kwatery, czy robić może chatę albo kamieniołom, czy po prostu salkę teraz, bo ja mam salkę w sumie dopiero jedynkę. Jak coś. Sprawdźmy sobie S F Toolsa. Czy coś tam idzie pchnąć, czy raczej nie idzie pchnąć? Jak to wygląda? Glorię zamknąłem w ogóle? Kurde, ale ty zapierdzielasz, ziom. czterdziesty dziewiąty level. Jednak ten Berek chyba daje radę, co? Znaczy ja tam nie mówię, bo Bart też na razie mi się spoko wydaje, ale... Kurde, czterdziesty dziewiąty, no. A Glorię ja mam którą? Dziewiątkę. Ja mam na Glorię w ogóle... <laughs> Na Glorię ja mam zero przecinek czterdzieści osiem procent. Stary, na dziewiątkę. Klaserek się robi już czterdzieści dwa, niedługo czterdzieści trzy procent. Także... No... Dzieje się.
Naparstek. E. Słabizna. Trzeba ci C C załatwić, mówisz? Można załatwiać. O kurwa, co ja robię? Ty. Ale się zapędziłem. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Seba, nie śmiej się, to jest tragedia. Pięć grzybków w tym koncie to... A, a mogło być to na jakiś dzień, w którym byłby fajny event. Nie no, masakra. Takie przyzwyczajenia, widzicie, że człowiek teraz będzie się odkuwał przez tydzień te pięć grzybków, które przypierdzieliłem. Może chociaż jakieś grzybki pójdą tutaj. Skarczmy, no nie wiem, ale... Także papatki.